Dobra, siema.
Cześć, siema. <laughs>
Dobra. W dzisiejszym odcinku...
A może mogę ja się przywitać, siema?
Dobra, no.
Okej, to przywitaj pierwszy, no. <laughs> Ale śmieszne, nie?
No dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, no dobra, przywitaj się, no.
No przywitałem się już.
Dawaj, dawaj, patrz. Dobra, cześć, ja jestem Daniel.
Cześć, jestem Paweł.
Nie, to jesteś
Jesteśmy
I
Krzyś.
braćmi. A Krzyś jest.
ja jestem Wixer. Ten.
Ła, ła, uciekam, a!
Dupci, bo on ucieka.
Co będzie w dzisiejszym odcinku?
Dzisiaj będziemy...
W dzisiejszym odcinku wyrobić matkę, dobra.
<laughs>
Lecimy z tym koksem.
Ej, wchodzimy do lawy.
Ej, mam dwa serduszka.
Ej, challenge, kto wejdzie do lawy?
Dobra, ja wejdę.
A, dawaj ten miecz, ale beka.
Ej, dobra, wejdź do lawy, dawaj.
<laughs>
<laughs> Haha.
A, chłopaki, chłopaki,
<laughs> A beka, ale w ogóle.
ale śmiesznie jest, super. Ej, dobra.
Ja też chcę wejść, ja też chcę wejść.
Dobra.
Skoczyłem się podobno.
Ile mam jeszcze minut odcinka? Szybko.
A która jest godzina? Mam jeszcze 3 minuty.
Jeszcze mamy 3 minuty.
Dobra, lajtowo.
Dobra, dobra.
Czekaj, może jakaś... A nie, no nie ma żadnych tych, żadnych komet, no nie, przypał.
Przychodzi baba do lekarza, nie?
No. <laughs> A Malik tam był też.
Ej, a
A, tam mali lekarza.
O, lapis.
wiecie dlaczego w Afryce... Nie, ile w Afryce jest kucharek?
0.
6.
Nie, 6. <laughs>
6.
A, nie ma co jeść. A, dobre, dobre, dobre.
Dobre, nie? No bardzo dobre.
Nie, chłopaki, pomocy!
<laughs> Ej, co ty robisz?
<laughs> Tepaj! Ale tędy, tepaj.
No wyłaź, wyłaź.
Ale
Ej, Paweł, bo już siódma
No wyłaź.
tepaj.
jest, ty.
Wiem, wiem.
Ej, podskocz, podskocz.
Ja wiem, że się już idę.
Podskocz!
Lajtowo, stary. Tylko ten, jest to ja jeszcze potrzebny.
Zginąłem.
To niech przyjdzie.
Mówiłem podskocz.
A jest to ja, jest to ja, jest w Discordzie.
Ty, streama włączyłeś, e? To oglądałem.
Czekałem.
Ej, Paweł, bo musimy się pożegnać, bo on umarł.
Stary, oni tu filmik, odcinek nagrywany jest, ty.
Ale ja nie mam itemów żadnych.
Spaliły ci się.
A to cześć YouTube.
Ale...
Siema.
Okej, jesteś. A! Ale ty myślałem, że tam jest ta. Tam jest lawa. Ej, co ty kurde, wiksy, kurde?
Ej, chłopaki, sorry, sorry, sorry.
Ty sobie fikasz se, nie? I teraz masz przerąbane, nie? Teraz jadę cię. Normalnie tak, o. Ej, ty jesteś nieśmiertelny.
Ręce go
Idę game moda.
Ty jesteś nieśmiertelny, stary.
latarką bije.
Ty jesteś nieśmiertelny, o co chodzi? Ej, kondzio, ej, no nie. Dobra,
<laughs> Koniec live'a?
Disco.
O, Daniel, patrz, masz itemy z tyłu.
rzecz. Dobra, są wszyscy? Panowie, loguję się do Lola. Normalnie, bo ja pierdolę rozłączyłem.
Ej, dobra, to chyba trzeba się Daniel pożegnać, nie?
Idę się wysikać i będziemy lecieć.
Dobra, no.
Dzieje się hip-hop.
Ja powiedziałem, turniej to zrobię.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo.
No to się ma, widzimy się później.